Dzień dobry. Baszta Nieruchomości, Piotr Droński, ponownie w terenie. Dbamy o naszych deweloperów i jest to propozycja w Szczecinie dla kogoś, kto chciałby się pojawić z inwestycją rozpisaną, myślę, że na około cztery pięć lat. Wynika to z tego, że przy tak dużym terenie, który widzą Państwo za mną, to jest około pięć przecinek sześć hektara, można wybudować blisko pięćdziesiąt tysięcy pumów. No jest to piękna lokalizacja, mając na uwadze dzielnicę Gumieńce, w niedalekiej odległości, raptem czterysta metrów, centrum handlowe Ster, Castorama, do tego kilka sklepów wielkopowierzchniowych. To wszystko w dzielnicy, która zawsze uchodziła za dobrą, za dobrze skomunikowaną pod względem właśnie komunikacji miejskiej, tramwaje, autobusy. I proszę Państwa, jest to również wylot na jedną, jedno z przejść granicznych, a mianowicie jest to, y, granica, y, w Lubieszynie. pięćdziesiąt tysięcy pumu, zapraszamy serdecznie do składania ofert i o zapytanie. Piotr Droński, Baszta Nieruchomości. Dziękuję bardzo.